Powitajmy brawami zawodników obydwu zespołów, obsadę sędziowską. Spotkanie o mistrzostwo trzeciej ligi, Siarka Tarnobrzeg, Star Starachowice. I tradycyjnie zespołowi Siarki zwycięstwa. I proszę Państwa, Szymon Kaliniec!
Serdecznie Państwa na te spotkania zapraszam. Przypominam, że bilety do nabycia na stronie P Z P N bilety kropka łączy nas piłka kropka p l bez polskich znaków. I brawo Konrad!
czterdziesta druga minuta spotkania. Prowadzenie naszego zespołu jeden do zera. To bramkę zdobył grający z numerem dwudziestym piątym. Tym, że na meczach piłkarskich jest zakaz używania jakichkolwiek środków pirotechnicznych, również petard hukowy. Bardzo proszę, abyście panowie nie... I proszę Państwa, punkty, w którym drużyna Tarnobrzeskiej Siarki prowadzi do zespołu, zdobył kapitan grający z Staru, czy oprócz tych wulgaryzmów jeszcze potrafią używać.
Nastąpią zmiany. Na boisko wejdzie numer dziesięć Kacper Prusiński. Wyrównująca bramka dla drużyny ze Starachowic i zdobywcą bramki jest numer Jan Adamiak i numer osiemnaście.
Zwycięstwem gości zespół Stara, Staru Starachowice. Ja Państwa chciałem zaprosić na środę dwudziestego. Dziękuję za doping. Dwa do jednego.
Przede wszystkim chciałbym pogratulować moim zawodnikom za podejście do meczu, za, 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 za zaangażowanie. To nigdy się nie powinno, nie powinno zawodników chwalić, bo to jest, bo to jest podstawa we wszystkim, żeby wyjść i być zaangażowanym w meczu. Eee, ale za pierwszą połowę fragmenty wiadomo, Siarka nas trochę przycisnęła, miała też sytuację, też nie, nie należy o tym pamiętać, że mogła trafić na dwa zero i mógłby być zupełnie inny mecz. Fakt, że my też później mieliśmy jedną super sytuację. Eee, druga połowa po, po, po jakichś tam korektach uważam, że wyszliśmy mocniej do Siarki pressingiem. Mieliśmy też sytuację, dwa stałe fragmenty gry, to też jest element gry w piłkę nożną, trafiamy. Także Siarka później też miała do, do, do wyrównania, miała super sytuację, nie trafili. No tak, tak w meczach bywa, ale my się cieszymy, że, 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 że wygraliśmy na mega trudnym terenie, bo wiedzieliśmy, z jakim przeciwnikiem się mierzymy, który że jest bardzo dobrze, dobrze, bardzo dobrze zorganizowany, dobrze grający w piłkę, wielu naprawdę bardzo dobrych zawodników. Można się o Siarce wypowiadać w samych superlatywach i, i my się cieszymy, że, że nas z takiego trudnego terenu wywozimy trzy punkty. Każdy trener ma swój pomysł na granie. My, ja jestem za tym, żeby grać wysoko, żeby grać pressingiem i, i gdzieś tam w każdym dniu gdzieś e, trenujemy tak, żeby tak było, ale trzeba też pochwalić trenera Cecherza za, za dobre przygotowanie zespołu, yy, bo, bo, bo to nie jest tak, że nie wiem, ja w dwa tygodnie wszedłem i czarodziejska różdżka i, i zrobiłem nie wiadomo co, wiadomo, każdy po swojemu gdzieś układa zespół i, i chce swoje rzeczy wrzucać, ale są dobrze przygotowani. Mówię, po tym też meczu pucharowym, gdzie graliśmy Praktycznie tą samą jedenastką. Troszkę się obawialiśmy, że, że możemy gdzieś wyglądać słabiej fizycznie, ale druga połowa pokazała, że, że tak nie było.
No, gratulacje dla trenera Pietrasiaka za, za zwycięstwo. Tak jak trener powiedział, no, piłka nożna tak naprawdę to jest gra momentów. Start te momenty, które miał, wykorzystał. Zdobył dwie bramki po stałych fragmentach, w tym drugą kuriozalną po, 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 po rzucie rożnym bezpośrednim, gdzie, no, gdzie takie bramki no, nie mają prawa e, padać. Już nie mówię, że, że na tym poziomie, ale no, ogólnie nie mają prawa padać. My mieliśmy moment, gdzie przy stanie, uważam, dwadzieścia pięć trzydzieści minut pierwszej połowy bardzo dobre, że, że po bramce na jeden zero mieliśmy kontrolę. Mieliśmy swoje sytuacje, Kosy Iwao miał dwie bardzo dobre sytuacje, które powinien przynajmniej jedną zamienić na bramkę. Przy stanie jeden do jednego też w drugiej połowie Kacper Prusiński no miał, no miał sytuację, no, że no, my nie możemy tutaj liczyć na punkty, jeżeli my takich sytuacji nie wykorzystujemy. Start to bezlitośnie wykorzystał, jest to doświadczona drużyna, gdzie, gdzie, gdzie są zawodnicy o określonej jakości, potrafili ze stałych fragmentów przy bardzo dobrych dośrodkowaniach Szynki skorzystać. My tego nie potrafiliśmy zrobić, stąd wynik jest, jest jaki jest i, i my tylko możemy Starowi pogratulować, możemy się skupić na meczach, które nam zostały, żeby jak najlepiej punktować, bo nie zawsze zdarzy się tak, że, że sytuacje, które mamy, wykorzystujemy i, i wszystko mm, układa się po naszych myślach. Trzeba też no, mierzyć się z takimi przeciwnościami, gdzie piłka nie wpada do bramki i po prostu trenować, żeby, żeby te sytuacje na bramki zamieniać. Znaczy my gramy w każdym meczu o trzy punkty. Co nam to przyniesie na sam koniec, to, to zobaczymy. Dopóki mamy matematyczne szanse na cokolwiek, to, to, to my walczymy tutaj. Nawet jakbyśmy mieli ostatni mecz i byłoby już po wszystkim, my byśmy też grali o zwycięstwo, bo taką staramy się mentalność chłopakom w szatni narzucać i po prostu tak został zespół zbudowany, żeby w każdym meczu grać o trzy punkty.